Cześć, witajcie, z tej strony Wiktor Kozak Fortnite i dzisiaj zaczynamy kolejny odcinek z Five Nights at Freddy's Security Breach. Lecimy. W tym odcinku pokonamy sobie Montiego i spróbujemy ulepszyć Freddy'ego. Tamten odcinek, co nagrałem, powinien być wczoraj, ale się nie zaploadował i musiałem przestać, bo gadałem z kolegą. I przez to może nie będzie też go dzisiaj. Będzie może w czwartek dwudziestego trzeciego. Niestety. I tak nie ten odcinek też nie będzie zbyt szybko. Yy, więc nasz piękny labirynt powinien działać. Czyli idziemy sobie tutaj. Tutaj. Pyk, myk. Tutaj, tutaj. I mamy wenta. Okej. Fit Monty I think this class. Okej. Czyli już mamy zadanie. Możemy sobie sprawdzić, ile mamy latarki. Spoko, mamy dobrze. Oczywiście nie będziemy mogli go stunować. Eee, wiadomo czym. Naszym fast kamerą, bo przecież na niego niestety nie działa. Eee, jak widzicie, tutaj raczej Music Mana nie będzie. A w sumie tak można pobiec. Zaoszczędzajmy trochę tego też sprintu. O Jezu, ale... Wychodzimy. I o, tutaj mamy save station, więc też go bierzemy. Okej. To pierwszym razem, gdy ja to robiłem, mi się nie udało. Ale może teraz będziemy mieli większego farta. To jest też taki trochę, no, takie, dobra, patrzcie, bo wchodzimy do działek i musimy wycelować tam, celować tam i aktywowaliśmy. I zaraz wam powiem, o co chodzi, ale zobaczcie teraz. Przyszedł Monty. Nasza misja to jest go zniszczyć i zdobyć jego szpony. Klawsy znaczy. Zobaczcie, co on będzie robił z tymi armatami. Co nam są potrzebne. Będzie je niszczyć. Rock and roll. Dobra, co to jest też śmieszne, że on tu jest od razu. A my musimy spieprzyć. Dobra, chyba go zgubiliśmy, albo i nie. Nie wiem, ale... Nie, nie mówcie, że ja to zrobiłem. A nie, jednak nie. Myślałem, że go zbugowałem. Pamiętajcie, że te armaty Monty słyszy. Dobrze wymierzyć.
Musimy zapełnić aż do zielonego. O, o, zniszczyło się. Gdzie jest Monty w ogóle? O, wiecie, on tu gdzieś non stop łazi i możemy dostać łatwego jumpscare'a. E, o, o. Gdzieś jest, nie wiem gdzie. A jest tam naprzeciwko, dobra. Nie, no to znikam. O, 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 o. Musimy też oszczędzać tego sprintu, ale wiecie, ja oszczędzam bardziej latarkę, bo latarka też nas może zdradzić. To w łatwiutki sposób. Widzicie? Widzicie, co tu się dzieje? Hmm. O, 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 o. Jak widzicie, właśnie takie coś może się zdarzyć. Padnie nam na głowę. E, Okej, jeszcze nie zapełniliśmy. A, to jest zniszczone. O, my boy. Musimy zapieprzyć. Przepraszam, że teraz tak gadam, ale... O nie, on tam skoczył. Czemu to jest takie głupie? Zostaw mnie! Aaaa! Dobra. Lecimy do tej armaty. O, o!
Udało się. Udało się. Bez jumpscare'a. Udało się. Patrzcie teraz. On do nas podchodzi. Śmieje się. My wciskamy guzik i go niszczymy. Właśnie polecam wam, żebyście zniszczyli Montiego, bo to jest później prostsze. E, bo on nam później przeszkadza, jak mówiłem, w misji i jest lepiej. I zobaczcie, spada jak Huggy Wuggy i został zniszczony. I zobaczcie, jak wam mówiłem, nie mówiłem może, ale on teraz będzie miał okularów, więc będzie można go jakby oślepiać. On dalej będzie funkcjonował, no. Ale będzie trudno funkcjonował, a dlaczego? Bo jakby został przepołowiony na pół. Na pół. Podkreślam, na pół. E, więc bierzemy Monty's Gloves. E, I oczywiście przechodzimy sobie tutaj do Venta. W tym wencie też nie powinno być żadnego Music Mana. Jak widzicie, słyszycie tą muzykę, to jest muzyka z Monty Golf, bo my byliśmy jakby nad Monty Golfem i, i właśnie tak dotarliśmy. Dobra, możemy już pobiec, bo w sumie zaraz będziemy na miejscu. O. No i nasz Fredzioch przyszedł, którego będziemy chcieli ulepszyć. Oczywiście. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A dobra, tyle ma baterii, ile powinien mieć. My oczywiście pójdziemy go naładować, bo już trochę jest rozładowany. Więc jak widzicie, mamy teraz Monty's Gloves. I to nam się mega przydaje, bo możemy ulepszyć Freddy'ego i przechodzić do różnych nowych miejsc. Wiecie, odcinek może być zaraz za krótki, więc myślę, żeby, że pokażę wam różne ciekawostki. Nie wiem, mogę pokazać w sumie. Okej, ładujemy, ładujemy. Jednak wolelibyście, może jednak, ojeju. Dobra. Wychodzimy. Dobra, mamy save station. Pyk. Jest. Yy, I mamy. Więc Fredzioch, idziemy tutaj. Oczywiście przyszedł. Push button i jedziemy ulepszyć się go. Bo jak widzicie, jego jakby ręce, dłonie, jego pazury są po prostu jego koloru. A my dzięki teraz mam...
Gregory, are you certain you have seen a dancing rabbit lady? I believe you if you say you have, but I have not seen her, and she does not sound like a character we have at the Pizzaplex.
O, chyba za pierwszym razem tego nie mówił, ale teraz mamy Upgrade Freddy in Parts and Services, czyli mamy misję, żeby go ulepszyć. Oczywiście Chiki nie zniszczymy, bo będziemy mogli ją zniszczyć dopiero później. Później, później. Więc Freddy, jesteśmy, jesteś gotów, tak. Mamy piąty w ogóle poziom security. E, dobra. Chyba zaraz dojedziemy. No, o! Mówiłem. Spróbujemy przejść, w sumie możemy iść tak, iść Freddym, bo tam mamy e, Recharge Station. Więc idziemy z e, Freddym i pójdziemy go ulepszyć po prostu. O, tutaj też jest przejście właśnie do, do nie do atrium, a w atrium jesteśmy teraz. Tylko do przejścia właśnie do e, miejsca, gdzie śpią te animatroniki, do ich pokoi. Zobaczcie. Montgomery już został zniszczony, jest to tylko Chica i Roxanne. Dobra, to jest jakby co, taka jedyna winda, która prowadzi nas e, na dół do Parts and Services. No, na pewno jeszcze windy są od pokoi animatroników, ale to tylko Roxanne, bo w sumie nie wiadomo. Ale to jest taka najbardziej, najszybsza droga w sumie do Parts and Services. Dobra, jesteśmy. Wchodzimy do Freddy'ego. No tu mamy Parts and Services. To będzie ciężka misja. Nie powiem, że nie. Więc na pewno pójdziemy zaraz zapisać. Tam mamy też save'a. Dobra. Pyk. Wychodzimy. Tam zaraz Freddy będzie siedział. Dobra, chodźmy po ten prezencik. Właśnie tu tak możecie sobie szybciej przejść po, tą, po ten prezent. Glam Roxy Figure. Bierzemy. Właśnie, bo my mamy tylko jednego Fizzy Fuzza. W, w, tak, inventory, food, tak, jeden Fizzy Fuzz Montiego tylko. Musimy znaleźć inne. To będą, żebyśmy mieć więcej. Dobra, recharge, recharge. Ok, save. Żebyśmy już byli tutaj, w tym miejscu. Ok. To Parts and Services.
Welcome to Parts and Service. Please select your desired procedure.
Tak, musimy wybrać e, upgrade. Więc wybieramy class upgrade.
Preparing for upgrade procedure.
You may now enter the protective cylinder.
Dobra, mamy misję ulepszyć Freddy'ego. I to zobaczymy, jak coś, co nie, nie mogę przewidzieć jumpscarów tutaj, bo to mogę przez przypadek sam źle kliknąć, więc hmm.
Let's begin by opening the arm casing.
Dobra, mamy tak. Open arm.
Disconnect the colored cables to remove the old forearm.
Musimy się teraz skupić.
It is important that you match the pattern correctly.
Okej. Poszło. O. Chyba za szybko, widzowie. Za szybciutko. Więc widzicie, nie da się przewidzieć jumpscarów, a kliknąłem raczej dobrze. No bo przez... Dlaczego nas jumpscaruje Freddy, gdy my źle zrobimy? Bo mu się wyłącza tryb safe mode. No i tak to się dzieje. Dostajemy jumpscare'a, randomowo. Dobrze, że mamy tutaj save'a. To nie tracimy zbyt dużo. Ten procent jest czwarty. Dobra.
Welcome to Parts and preparing for upgrade procedure. You may now enter the protective cylinder.
To jest takie... Dobra. Wchodzimy.
Let's begin by opening the arm casing. Disconnect the colored cables to remove the old forearm. It is important that you match the pattern correctly.
Niebieski chyba był. Jakie to jest czasami... To już się właśnie zrobi, bo drugą rękę asystent robi za nas. Jakby... No to jakby tam taka sama sekwencja. Nie wiem. Dobra, chodźmy to szybko zrobić. Ready.
Welcome to Parts and Service. Welcome to preparing for upgrade procedure. You may now enter the protective cylinder.
Dobra. Wiem. Machine.
Let's begin by opening the arm casing. Disconnect the colored cables to remove the old forearm.
Kwadrat.
It is important that you match the pattern correctly.
Okej.
Great. Now place the new armature into the forearm casing. With the new armature inserted, reconnect the colored wires.
Nie widać na razie coś.
Great job.
O!
Now close the casing.
Dobra, zamykam.
Good job.
O, i teraz widać, że jest fioletowa ręka.
Now use the testing console to run diagnostics and complete the procedure.
Dobra, diagnostyka. Strzelałem. Żółty, zielony. Żółty, zielony. Żółty, zielony, czerwony. Żółty, zielony, czerwony. Żółty. Każdy kolor po razie po skosie. Każdy kolor po razie po skosie.
Well
Dobra. Za trzecim razem się chyba udało, lub za czwartym.
done. There is no need to perform the procedure on the other arm. The auto assist did it for you.
Okej. Freddy ma teraz gloves Montiego. Co jest śmieszne, że te gloves, zaraz wam pokażę. Czekajcie. Finish. Teraz tak, Monty's Gloves. Use Monty's Gloves to open special gates to the Pizzaplex. Czyli specjalne takie furtki, które mogliśmy.
The arms are different. Where did you get these parts?
I'd rather not say.
W końcu zdobyliśmy.
How fortunate. I should now be able to smash through the cyclone fences around the building, the way Monty does.
No i Freddy, znaczy Gregory oszukuje Freddy'ego, że, że po prostu, że on działa czy coś, że mu...
Exactly like he did.
Ej. Dobra, get to the recharge station. Miejmy nadzieję, że nas zaraz nie zjumpscaruje. Moon. Nie rób tego. Dobra, udało się. Tak, teraz mamy misję z Roxy, Roxanne, że musimy teraz zrobić Roxanne jakby rzeczy.
I am very glad that you made it to the recharge station, Gregory.
Tak, find how to...
Now that I have been upgraded, I should be able to access the Roxy Raceway.
Musimy znaleźć sposób, jak e, zatrzymać Roxanne w wyścigu.
I have not been there for a very long time, but perhaps you can find some clues on how to deal with Roxy while you are there.
Ten Endo dalej tu sobie stoi. Może zapiszmy sobie gierkę. Jest. Zapisana. Eee. I z, o, teraz wam mogę pokazać inwentory, że ten Monty's Gloves nam zostały, zobaczcie. Jakby zostało nam. Nie wiem, czy miał trzy klasy, czy o co chodzi. Ale jednak wam coś tam mogę pokazać, jednak pójdziemy coś tam zrobić jednak z tą Roxanne. Ready? Ej, co jest? Aha, dobra, on nie działa, bo już się zamknęła, dobra. No to jedziemy.
Więc mamy, mamy teraz trzy misje takie.
For your safety, please stay clear of the doors.
Ale jedną możemy wykonać. Fazer Blast. Use a party pass to access Fazer Blast, żeby wejść do Fazer Blasta. Ale nie mamy już party passa, więc nie, nie zrobimy tego. Temperature Diving. Find a how to the motion, the motion Chica. Jak zniszczyć Chica, musimy znaleźć sposób. Ale tego też nie zrobimy, bo musimy wejść do Fazer Blasta. I tylko możemy zrobić Roxanne's Weakness, czyli find a how to the stop Roxanne Roxy in Roxy Raceway. Czyli musimy znaleźć sposób, jak zatrzymać Roxy na wyścigu. Dobra. Na pewno pamiętacie, to nie bierze, bo no, nie koniec. Na pewno pamiętacie, że nie mogliśmy wchodzić teraz do pokoju animatroników, ale teraz już możemy, bo mamy poziom piąty security. I zobaczcie, o co chodzi z tym Monty. Zawsze się słyszy jakieś dziwne dźwięki, ale tak naprawdę tutaj nikogo nie ma. A mamy tylko taki piękny złoty prezent. Mamy Golden Freddy'ego. Sobie zdobędziemy w sumie, bo się przyda. Pamiętacie na pewno te miejsca tam na dole w basemencie dwa. Tam były takie miejsca, które były zapieczętowane albo, że musimy zniszczyć to właśnie nim, panem, no wiecie, Freddym teraz za pomocą klows, klawsów, ale my tego chyba nie będziemy teraz pokazywać, to będzie na osobny odcinek. Myślę, że wtedy to będzie takie spoko. O, okej. Okay. Więc idziemy do Atrium, bo tam jest przejście do Roxy Raceway. Ja wam teraz to pokażę, bo to w sumie jest szybkie i pokażę wam, gdzie jest kolejny Energy Drink, czyli Fizzy Fast, tym razem Roxanne. Dobra, zapiszmy sobie, żebyśmy już nie musieli tam, jak coś, to tam milion razy wracać. Jest. Okej. Okay. Enter. Oj, halo? Halo? O, dobra, działa. Dlaczego, zapytacie mnie, dlaczego nie szliśmy główną windą? No bo ona raczej w tym jeszcze takim fabularnym trybie nie działa. Ona jest włączona dopiero, gdy na przykład zostajemy, czyli wybierzemy opcję później stay. I wtedy ona działa tak w dwie strony. Czasami później ona tak nie działa. Dobra. O, i też pokażę, gdzie jest kolejny upgrade baterii do Freddy'ego, czyli żeśmy już mieli siedem kreseczek. Okej, możemy przejść sobie tędy, bo jest szybciej. Oczywiście idziemy.
Musimy też uważać, bo tutaj gdzie... O, zobaczcie, tam jest party bot, chyba nie wiem, czy widzieliście, który oczywiście potrzebuje naszego ticketu.
Are you lost?
Dobra, Roxanne, ciebie tu nawet nie ma. O, i słuchajcie, do Roxy Raceway wcześniej, nawet jeśli ktoś by chciał wcześniej iść, nie mógłby przejść. A dlaczego? Zobaczcie, potrzebujemy, czy potrzebujemy albo głosu Chiki, żeby tutaj rozwalić, albo że go nie mamy, to akurat jest przejście na Monty's Club. Niszczymy i możemy przejść. Więc jak widzicie, to jest po prostu tutaj tak zapieczętowane. E, gdzie jest save? Halo? Tu, tu jest save. O, dobra, jest. Szybko, szybko. Mamy save'a, nie będziemy musieli już się nigdzie cofać. Dobra, chodźmy naładować Frediego, bo tutaj jest jedna recharge station. Jedyny recharge, który tutaj...
Hey, I'm Roxanne Wolf.
A, dobra, to myślałem, że...
If you're looking for high-speed motor mayhem, Roxy Raceway is the place to be.
Ona tu gdzieś sobie chodzi. Gdzie ona tu chodzi?
Sign up today and be a winner.
Na razie nie wiem.
Nobody likes a loser.
Tak, że nikt nie, nie, nie lubi przegrywów. O, właśnie tam, gdzie chodzi ten robot, mamy recharge'a. Dobra, ładujemy się. O, zdążyliśmy. Okej, przechodzimy na drugą stronę, bo my musimy iść do takiego gokarciku, którego użyjemy, żeby zastopować Roxanne. Ale przez to, że jesteśmy za mali, zaraz to Freddy powie, to nie będziemy mogli korzystać z gokardu. I będziemy potrzebować jakby pomocnika, ale on nie ma głowy.
I am so sorry, Gregory. It appears you are not tall enough to ride the carts alone. You will need a working driver assist bot in order to use this cart.
Tak.
Oh man, the robot's missing its head.
Tak, nie mamy głowy. Ten gość nie ma głowy. I teraz mamy misję, chyba na... Nie, dalej mamy to samo. Ale dobra, możemy sobie zaraz zapisać grę. Żebyśmy byli już tutaj. Ojeju, ale miałem. Dobra. I zobaczcie, gdy jesteśmy przy tym gokarciku, wchodzimy tutaj na górę i mamy prezencik od razu. I tu mamy Fizzy Faza Roxy. To jest taki energiczny mega. Więc mamy już dwa Fizzy Fazy, czyli połowę naszych mocy. Ło. Jeszcze jest Frediego i Chiki. Ale to później się znajdzie. Dalej teraz możemy mieć jeszcze mocniejszą staminę. Jesteś głodny? Nie, nie jestem. Dobra. Chodzimy do Frediego i idziemy szukać...
Oh, I would love to drive with you, but I am too big.
O co ci chodzi? Dobra. Musimy iść do pewnego miejsca, znaleźć głowę robota. Na szczęście wiem dokładnie, gdzie to jest, ale oczywiście musimy sobie naładować moc Frediego.
Dobra. Naładowaliśmy. Dobra, idziemy. Eee, tu, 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 tup, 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 tup. Tędy, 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 tędy. Okej, tędy idziemy. Spokojnie. Zobaczcie, tutaj jest miejsce, w którym będziemy mogli wykonać true ending. I na moim kanale to się znajdzie, z pewnością, ale nie wiadomo kiedy. I zobaczcie, tutaj mamy pewną rzecz. Mamy, nie przestraszcie się, bo tu będzie taki jumpscare e, głową. Tak, i mamy tutaj głowę robota. Collect.
Good job.
Damage head.
You have found a driver assist head. I do not believe it will work in that condition, though. However, there is a staff repair station in the West Arcade.
Repair robot head. Teraz find a dance pass and bring... Dobra, teraz.
You will need a dance pass to access the West Arcade.
Find a dance pass and bring robot head to West Arcade.
Have you checked the party garages?
Musimy tam się udać.
The raceway was closed very abruptly prior to the new construction.
A Freddy nam mówi, że to się znajduje w garażu.
Guests tend to leave things behind during emergency situations.
Soul Winner. Tak, mówi nam, że ta głowa nie zadziała, dopóki jej nie naprawimy, oczywiście. Żeby ją naprawić, musimy się dostać do West Arcade, do Face Card i tam potrzebujemy Dance Passa. To jest takie miejsce dance'owe i powiedział nam Freddy, że on się znajduje gdzieś w tych tutaj wszystkich garażach. Oczywiście wiem, gdzie to się znajduje. Teraz tam, gdzie pójdę, to to jeszcze nie jest to, tylko wam pokażę, gdzie, właśnie mówiłem wam, że pokażę wam, gdzie jest upgrade baterii do Freddy'ego. Zobaczcie, idziemy do tego garażu. Będziemy iść, idziemy tutaj. Tu oczywiście jest jakiś głupi robot. Będzie nam naprawdę przeszkadzał, ale... Gdzie to jest? Halo? Eee, widzowie, zgubiłem chyba nasz piękny... Kurde. Tutaj to... Po... O, jest, dobra. Musimy poczekać, aż ten robot sobie przyjedzie, bo on będzie nas chciał jumpscarować zaraz. Upgrade Freddy. Patrzcie, wchodzimy. I już ma siedem kresek baterii. Tylko że teraz mu się szybko wyładowują. Musimy szybko przejść do Recharge'a, żeby go naładować, bo nie chcemy, żeby nas jumpscarował oczywiście. Ach, zdążyliśmy. I patrzcie, to jest taki protip, ale i tak będziecie mogli już taki sami. Dobra, zobaczcie, tutaj jest autoforder przejście, jest zabunkrowane. Ale patrzcie, chodzimy tutaj i mamy ten prezencik. To jest ten prezencik z Dance Passem.
Dance Pass. E, misja nam się chyba nie zaktualizowała niestety. E, mamy dalej, że Find a Dance Pass i zanieść tą głowę. Musimy po prostu wejść do tej Wind West Arcade, ale my tego w tym odcinku nie zrobimy, zrobimy to osobnym. Więc udajemy się na górę, zapisujemy gierkę i po prostu zrobimy to w kolejnym odcinku. Zaraz pokazałem wam już różność, kilka rzeczy, które na pewno wam ułatwią grę, czyli te fizyfazę i inne takie dwa fizyfazę. Ej właśnie, mogę wam też pokazać, ale to może w kolejnym odcinku wam pokażę, gdzie znaleźć pierwszą gierkę z Princess Questa i nie zagramy w nią akurat. I e, gdzie znaleźć upgrade do butków, żeby były, żebyśmy mogli szybciej biegać. To się nam akurat przyda na West Arcade. No i kończymy. Narka.